Gotowi jesteśmy, by przedstawić Państwu najważniejsze informacje ze świata. Kłaniam się i już mówię, na co dziś spojrzymy. Europa kładzie do głowy Trumpowi, by nie dał się zwieść Putinowi. Kara, karta wędkarska wymagana także od wiceprezydenta U S A. Nie ma wybacz w Wielkiej Brytanii. Koralowce na Marsie. Łazik Curiosity odkrywa kolejne tajemnice czerwonej planety. To było spotkanie na szczycie przed spotkaniem na szczycie. Europejscy przywódcy rozmawiali z Donaldem Trumpem. Chcieli przekazać mu wszelkie wątpliwości co do tego, co może wydarzyć się w piątek podczas rozmowy z Putinem. Czy przekonali Donalda Trumpa? O tym Monika Owczarek.
Europa zwiera szyki przed spotkaniem Putina i Trumpa. Na zaproszenie kanclerza Niemiec do Berlina przybył Wołodymyr Zełenski.
Rozmowy pokojowe powinny być połączone z odpowiednią presją na Rosję. Sankcje muszą zostać wprowadzone i wzmocnione, jeśli Moskwa nie zgodzi się na zawieszenie broni.
In Alaska müssen grundlegende europäische
Podstawowe europejskie i ukraińskie interesy bezpieczeństwa muszą być chronione na Alasce.
Ukraiński przywódca wraz z europejskimi liderami przedstawili swój punkt widzenia Donaldowi Trumpowi. Podczas wideokonferencji padły pierwsze deklaracje.
Kwestie terytorialne dotyczące Ukrainy mogą być i będą negocjowane wyłącznie przez ukraińskiego prezydenta. To jest stanowisko, które popieramy. Zostało ono bardzo jasno wyrażone przez prezydenta Trumpa.
Najważniejsze cele to zawieszenie broni oraz możliwość decydowania Ukrainy o sprawach dotyczących kraju. Możemy mówić o wielkim sukcesie dzisiejszego spotkania i trzymamy kciuki za rozmowy, które odbędą się na Alasce.
Koalicja chętnych, w skład której wchodzi ponad trzydzieści państw, jest gotowa wdrożyć plany wojskowe, by wesprzeć Ukrainę, gdyby Rosja zgodziła się na zawieszenie broni.
My, koalicja chętnych, pokazujemy, co zrobimy. Przedstawiliśmy wiarygodne plany wojskowe, które mamy w zanadrzu.
Europa stawia na zbrojenia. Brytyjski dziennik Financial Times informuje, że fabryki broni rozwijają się trzy razy szybciej niż przed rosyjskim atakiem na Ukrainę. Kreml jeszcze przed rozmowami i w swoim stylu rozwiał nadzieję europejskich przywódców.
Konsultacje, o które wnioskowali Europejczycy, uważamy za nieistotne z politycznego i praktycznego punktu widzenia. Europejczycy werbalnie wspierają wysiłki dyplomatyczne Waszyngtonu i Moskwy w celu rozwiązania kryzysu wokół Ukrainy. W rzeczywistości jednak Unia Europejska je sabotuje.
Spotkanie Trumpa z Putinem twarzą w twarz już w piątek.
Prawdopodobnie będziemy mieć drugie spotkanie, które będzie bardziej produktywne niż pierwsze, ponieważ pierwsze polega na tym, że dowiem się, na jakim jesteśmy etapie i jakie są nasze działania.
Przywódcy będą rozmawiać na terenie amerykańskiej bazy wojskowej w Anchorage na Alasce.
Będzie to rozmowa w rosyjskim stylu. Nie zapadną żadne decyzje, które można potencjalnie wdrożyć, ponieważ przy stole nie zasiądą wszystkie strony zaangażowane w ten konflikt.
Chodzi o to, że Władimir Putin współpracuje teraz w celu zawarcia umowy, aby Trump mógł otrzymać pokojową Nagrodę Nobla. Co robią przyjaciele dla przyjaciół, prawda?
Freddie Mercury śpiewał Friends will be friends, a Orban śpiewa Jak mu Putin zagra i krytykuje jednocześnie europejskich liderów za, jak sam powiedział, życie w iluzji.
Oni myślą, że jeśli przeciągną wojnę, Ukraina wytrzyma, a finał będzie taki, że reżim Putina upadnie.
Węgierski premier uważa, że tylko rozmowy amerykańsko-rosyjskie mogą zagwarantować pokój w Ukrainie.
Małgorzata Bonikowska, dyrektorka Centrum Stosunków Międzynarodowych, jest naszym gościem. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Z lekką taką ostrożnością, ale też o wiele optymistyczniej mówią politycy europejscy przed tym spotkaniem, po spotkaniu z Donaldem Trumpem.
No, przynajmniej ono było, to znaczy, że Amerykanie jednak otworzyli się, słuchają, konsultują, no ale jednak mimo wszystko spotkanie Putin-Trump ma być w cztery oczy. Ni nikt z przywódców europejskich na nim nie będzie, więc obawy dalej są. My nie wiemy dokładnie, jak Trump zamierza poprowadzić tę rozmowę, ani tym bardziej nie wiemy, jak Putin zamierza poprowadzić tę rozmowę. A z tych dwóch panów Putin i w ogóle cały jego aparat dyplomatyczny jest zdecydowanie bardziej doświadczony, więc może być tak, że Putin będzie wodził za nos Trumpa. I najprawdopodobniej, zresztą to było już tutaj słychać, niewiele z tego wyniknie, bo już Trump zapowiada następne.
Już sam Donald Trump się wycofuje, tak, i zastrzega bardzo mocno.
Tak.
Ale wie pani co? Myślę sobie, że Europa jednak przebiła ten mur do Trumpa, bo przez te dni, kiedy buchnęła informacja, że Trump spotka się z Putinem, no ten mur był bardzo mocny i nikt nie mógł się dobić do tego Trumpa, by chociaż mu coś powiedzieć z tej Europy.
Myślę, że jest to przede wszystkim wynik refleksji samego Trumpa i frustracji związanej z tym, że ta wojna się nie kończy. No, on chciał ją zakończyć dwadzieścia cztery godziny i naprawdę, sądzę, w to wierzył, a nie wyszło mu no, ponad pół roku już jest przecież prezydentem Stanów Zjednoczonych, więc myślę, że le- lekka irytacja związana z tym, że na Rosjan Amerykanie nie mają dobrego kija, ani nawet tej marchewki, bo przecież Trump na początku próbował rozmiękczyć Putina.
Mhm. Tak.
Trump próbował mu zaoferować na przykład zniesienie sankcji, powrót na salony. No, to samo spotkanie już wynosi.
No, nawet terytoria mu oferował.
No właśnie, więc ta narracja rosyjska bardzo mocno się przebiła do Trumpa i do jego najbliższego otoczenia.
Zresztą to jest bardzo przedziwne, nawiasem mówiąc, skąd oni czerpią te informacje, które są po prostu narracją rosyjską.
Od Witkoffa. Co on pojechał do Moskwy i wracał do Waszyngtonu, no to Biały Dom tak mówił.
To jest jedno, ale to jest też, myślę, od co najmniej paru lat przekonanie, które Trump jeszcze wyrażał za Joe Bidena. Myślę, że Trump rzeczywiście ma pewien szacunek, respekt do Putina, a nie ma go do przywódców krajów europejskich. I to było świetnie widać na początku, kiedy on tak naprawdę Europę i Ukrainę zresztą w ogóle odsunął od tych rozmów. I tu ma pan rację, no dzisiaj jest ta różnica, że w wyniku właśnie tej frustracji i niemożności dogadania czegokolwiek z Rosjanami, którzy wiatr w żagle schwycili, jak Trump objął władzę, dlatego że no Rosja poczuła się silna, w związku z tym tym mniej miała ochotę na jakikolwiek kompromis. Więc myślę, że pewna furtka dla Europejczyków jest, no ale bardzo dużo będzie zależało od tego, co tak naprawdę się zadzieje.
Tylko zastanawiam się, czy te dzisiejsze wypowiedzi europejskich polityków o tym, że nic bez, o Ukrainie bez Ukrainy, że jeśli terytoria to tylko z Zełenskim, że generalnie trzeba na, Trump, na Putina uważać i nie można się zwieść, bo będzie żądał dalej. Czy to nie będzie niedźwiedzia przysługa w tej rozmowie na Alasce, bo na przykład Putin, słysząc to dzisiaj, powie, no to właściwie jak takie są argumenty, to ja nie mam po co tam lecieć.
Myślę, że Putin chce doprowadzić do tego spotkania, dlatego że jednak jego to winduje w górę, no bo i sobie, swojemu własnemu społeczeństwu może pokazać, że Rosja jest w pierwszej lidze absolutnie, no ale także na przykład krajom globalnego południa, z którymi przecież cały czas Rosja utrzymuje relacje i zbudowała sobie taki most ratunkowy po utracie rynków zachodnich. Więc z punktu widzenia Putina samo spotkanie, że ono dojdzie do skutku, jest opłacalne. Natomiast co z niego wyniknie? Myślę, że Rosja bardzo twardo stoi przy swoim stanowisku i w zasadzie niewiele odpuszcza. Rosja chce kontroli nad Ukrainą. Natomiast Amerykanie sądują miękko, bardziej twardo, groźbą, prośbą. No nic póki co nie działa.
Wie pani co, Rosja chce kontroli nad Ukrainą, ale też chce powrotu do takiego stanu geopolitycznego w Europie, który miała jeszcze przed upadkiem Związku Radzieckiego.
Ja myślę, że my wielu rzeczy nie dowiemy się pewnie nigdy i większość dyskusji, które są w mediach, one pomijają najistotniejsze rzeczy, które są owiane tajemnicą, bo rozmowy Putin-Trump nie dotyczą tylko Ukrainy.
Mhm.
Dotyczą różnych miejsc na mapie, dotyczą, tak jest, dotyczą pewnie też Chin, dotyczą newralgicznych punktów z punktu widzenia interesów i Stanów Zjednoczonych, i Rosji.
No mówi się, że nowego porządku na świecie.
I w tej konfiguracji Ukraina jest jednym z pól gry, wcale nie najważniejszym. To z naszej perspektywy tak nie wygląda, ale Amerykanie grają globalnie, a Rosja w tym sensie wróciła do gry, że no Putin dzisiaj jest uznawany na pewno przez Trumpa, ale to przez też dużą część krajów globalnego południa jako taki bardzo istotny gracz, a Rosja jest jednym z najważniejszych krajów dzisiaj na świecie. Więc w tym sensie wizerunkowo to spotkanie się opłaca i w ogóle dialog Rosji z Amerykanami się opłaca. Natomiast bardzo daleko do tego, żeby osiągnąć jakiekolwiek porozumienie. Z bardzo prostego powodu. Na scenariusz pod tytułem Kontrola nad Ukrainą nie może się zgodzić przede wszystkim Ukraina, ale także Europa. I powiem wprost, Europa, Unia Europejska, ale także kraje takie jak Wielka Brytania, Norwegia, czyli sojusznicy w NATO, nie odpuszczą wsparcia Ukrainy, dlatego że jest to zagrożenie, egzystencjalne zagrożenie dla bezpieczeństwa Europy.
No i winni jesteśmy to Ukraińcom, którzy za to wszystko krew przelewają. Małgorzata Bonikowska, dyrektorka Centrum Stosunków Międzynarodowych. Bardzo dziękuję.
Dziękuję również.
Jak zapowiedział, tak zrobił. Gwardia Narodowa wyszła strzec porządku na ulicę Waszyngtonu. Donald Trump ją tam wysłał, bo twierdzi, że poziom przestępczości w amerykańskiej stolicy przekracza dopuszczalny poziom. No to popatrzmy na waszyngtoński krajobraz z Gwardią Narodową.
Zdaniem amerykańskiego prezydenta obecność gwardii na ulicach stolicy jest kluczowa. Ma przyczynić się do spadku przestępczości i bezdomności.
To niepotrzebne. W mieście zawsze jest jakaś przestępczość, ale jeśli spojrzeć na statystyki, wskaźniki naprawdę spadły, więc to całkowicie zbędne. To rodzaj pokazówki.
Mamy rodzinę i to jeden z powodów, dla których rozważamy wyprowadzkę ze względu na charakter miasta i poziom przestępczości. Wiem, że wskaźniki spadły, ale wciąż towarzyszy nam lęk, gdy poruszamy się tu z dziećmi. Mam nadzieję, że nowe rozwiązania coś zmienią.
Amerykańska Gwardia Narodowa rozpoczęła działania w Waszyngtonie. To element ogłoszonej przez Donalda Trumpa zaciekłej walki z przestępczością. Prezydent przejął kontrolę nad miejską policją i wysłał na ulicę ośmiuset żołnierzy.
Ogłaszam historyczne działania, by ocalić stolicę naszego kraju przed przestępczością, rozlewem krwi, chaosem, nędzą i gorszymi rzeczami. To dzień wyzwolenia w Waszyngtonie. Odzyskamy naszą stolicę.
Tylko w nocy z poniedziałku na wtorek zatrzymano dwadzieścia trzy osoby.
Jestem przekonana, że jak wielu Amerykanów nie wolno wykorzystywać wojska przeciw obywatelom na terenie kraju. Mimo to widzieliśmy już wojsko w Kalifornii i na granicy Dystryktu Kolumbii. Armia nie powinna być narzędziem przeciw własnym ludziom.
Rzeczniczka Białego Domu przekazała też, że policja, która odpowiada między innymi za bezpieczeństwo w miejskich parkach, w ostatnich pięciu miesiącach zlikwidowała około siedemdziesięciu obozowisk bezdomnych.
Ryb doświadczenie w dyplomacji zajmie nas teraz i to w nie byle jakiej dyplomacji. J D Vance, amerykański wiceprezydent, trochę na urlopie, trochę nie, jest w Wielkiej Brytanii. Stara się korzystać z uroków brytyjskiej natury, a brytyjscy politycy starają się, by mógł korzystać jak najpełniej. No i czasem czegoś nie dopatrzą. O niedopatrzeniach w pięknych okolicznościach przyrody Artur Kieruzal.
Szef brytyjskiej dyplomacji tak bardzo chciał zapewnić swojemu amerykańskiemu gościowi miłą, radosną atmosferę, że korzystając z uroku pięknej pogody, zaprosił J D Vance'a na ryby. Panowie chwycili za wędki i ruszyli nad jezioro położone na terenie Chevening House, czyli oficjalnej wiejskiej rezydencji szefa dyplomacji. Czy udało się coś złowić? Wiadomo, że najlepsze w wędkowaniu okazały się dzieci Vance'a. Fotografie oraz nagrania z wyprawy pokazują jedynie uśmiechniętych polityków beztrosko zarzucających wędkami, jakby ryby były jedynie pretekstem. Problem w tym, że gospodarz pikniku David Lammy, czyli szef brytyjskiej dyplomacji, mógł złamać prawo, bo w Wielkiej Brytanii wędkarz powyżej trzynastego roku życia musi posiadać licencję, by móc łowić ryby słodkowodne, na przykład karpie. Jak przyznało Ministerstwo Spraw Zagranicznych, z powodu przeoczenia administracyjnego licencje zostały wykupione dopiero po czasie. David Lammy uregulował formalności, dopiero po fakcie napisał do Agencji Ochrony Środowiska, by zgłosić naruszenie. Rzecznik M S Z podkreślił też, że minister podziękował za pracę na rzecz ochrony brytyjskich zasobów rybnych, by być może nawet tych, które tego dnia właśnie spokojnie pływały sobie w Chevening w jeziorze na terenie posiadłości szefa dyplomacji. Agencja potwierdziła, że licencja jest już wykupiona i wszystkie złowione ryby wróciły z powrotem do wody, zapewne bogatsze o doświadczenia dyplomatyczno-wędkarskie. Wyprawa była częścią szerszej podróży wiceprezydenta U S A do Wielkiej Brytanii. J D Vance spędza wakacje w Cotswold wraz ze swoją żoną i trójką dzieci, łącząc rodzinny urlop ze spotkaniami prywatnymi i politycznymi, co oczywiste sporą obecnością służb ochrony w zwykle sennych wioskach Oxford. Dziś rano na przykład Vance zjadł śniadanie z Nigelem Farage'em, a jego obecność, szczególnie w miejscach pobytu, wywołuje raczej chłodny odbiór. Mieszkańcy witają go z transparentami Vance niemile widziany. A po doniesieniach o wędkowaniu, i to nielegalnym, w sieci pojawiła się nawet inicjatywa Nasze ryby zostaw w spokoju. Specjalnie dla Oka na Świat z Londynu, Artur Kieruzal.
Z naturą wojna raczej jest przegrana. Pokazuje ona nam to na każdym kroku. Ławica meduz doprowadziła do wyłączenia jednej z największych elektrowni atomowych we Francji. W weekend zwierzęta wpłynęły do systemu chłodzenia, unieruchamiając reaktory. Zagrożenia radiacyjnego nie było, ale pierwszy blok siłowni wrócił do pracy dopiero dziś.
Meduzy mogą poparzyć, ale tym razem zaatakowały inaczej. Przedostały się do systemu chłodzenia i sparaliżowały pracę elektrowni jądrowej na francuskim wybrzeżu między Calais a Dunkierką. To największy tego typu zakład w zachodniej Europie. Atak meduz to nie sabotaż, ale jednak poważny problem, bo zwiększona obecność meduz w morzach to efekt ocieplenia klimatu oraz przełowienia ryb, które kontrolują ich populację.
To nie jest zjawisko trywialne, zwłaszcza na Morzu Północnym. O tej porze roku woda nie jest na tyle ciepła, by meduzy zapuszczały się w te rejony.
To dowód na to, że zmiany klimatyczne wpływają na funkcjonowanie kluczowej infrastruktury.
Król Karol kupił królowej Karolinie, Kamili raczej, korale koloru koralowego. Koralowe korale mamy na naszej planecie, a na Marsie korale jakie są? No bo są.
Rafa koralowa na Marsie brzmi jak zwykłe lanie wody.
Wielokrotnie pytano mnie, skąd ta obsesja na punkcie Marsa, dlaczego chcemy tam lecieć, bo to jest możliwe, bo przestrzeń kosmiczna potrafi nas zjednoczyć i wydobyć z nas to, co najlepsze, bo to jeden z przełomowych kroków, które mieszkańcy Ziemi podejmą, by rozświetlić drogę przyszłym pokoleniom.
Łazik Curiosity, który od trzynastu lat przemierza powierzchnię Marsa, natrafił na skałę o kształcie przypominającym koralowiec.
Obecność dawnych jezior i krążących pod powierzchnią wód gruntowych sprzyjała powstawaniu minerałów, które mogły stanowić źródło energii dla mikroorganizmów.
NASA tłumaczy, że niezwykły kształt skały to efekt działania natury. Gdy na Marsie była woda, minerały osadzały się w szczelinach skalnych. Gdy ciecz wyparowała, pozostałości utwardziły się, a wiatr przez miliony lat odsłaniał je, rzeźbiąc formy, które dziś możemy obserwować. Mars, choć dziś surowy i jałowy, nie zawsze taki był. W przeszłości najpewniej płynęła tam woda, rzeźbiąc doliny i tworząc jeziora.
Tomasz Braciński, Centrum Badań Kosmicznych Polskiej Akademii Nauk. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Coraz więcej mamy dowodów na to, że życie na Marsie kiedyś było.
To nie tyle są dowody, co przesłanki. One nie udowadniają niczego, jedynie wskazują na to, że życie mogło być, dlatego że przynajmniej życie w takiej formie, jakie, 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 jaką, jakie my znamy, żeby, żeby życie kwitło, potrzebna jest woda. Wiemy, że na Marsie była woda. Jest, jest mnóstwo na to właśnie dowodów, pośrednich dowodów. Żeby było życie, potrzebne jest powietrze. Było powietrze na Marsie kiedyś. Zanim, zanim jądro Marsa ostygło i Mars stracił pole magnetyczne, Tam było powietrze.
mhm. Wie pan, co dzisiaj pomyślałem? Że może tym życiem, które było na Marsie, to jesteśmy my, tylko popsuliśmy tamtą planetę i wynieśliśmy się na Ziemię.
Na ziemi. No, nie widać żadnych takich archeologicznych śladów po naszej, po naszej obecności, ale coś, coś w tym jest, bo <laughs> my myślimy o tym, żeby odlecieć kiedyś z tej naszej Ziemi, gdy już ją doszczętnie po, popsujemy i szukamy miejsca choćby na odległych egzoplanetach. Aczkolwiek to jest bardzo daleka i jeszcze bardzo teoretyczna, teoretyczna i jeszcze mocno tak naprawdę osadzona w science fiction raczej historia.
Łazik Curiosity chodzi już trzynaście lat, łazi już trzynaście lat po Marsie, wysyła zdjęcia, wysyła dane i to leci na Ziemię i co się z tym dzieje?
Co się z tym dzieje?
Mhm.
Sztaby naukowców rozma- w rozmaitych konsorcjach międzynarodowych te dane analizują. Oni stawiają hipotezę, zanim łazik poleciał, zanim zostały wykonane instrumenty naukowe, które mierzą rozmaite wielkości fizyczne, zostały postawione hipotezy. No i te hipotezy są teraz albo potwierdzane, albo obalane. Bardzo szczegółowe hipotezy. Jedną z takich hipotez było to, dlaczego, dlaczego jest metan na, na, na Marsie.
Na Marsie.
No, na Ziemi metan pochodzi z, z życia.
Tak jest, rośliny nam się rozkładały, prawda?
Tak, tak. Aczkolwiek są procesy, poznano procesy chemiczne, które powodują powstawanie metanu poza, poza życiem. Więc tutaj jest dużo takich, takich sytuacji dwuznacznych. Nie ma, nie ma jednoznacznych, jednoznacznych do, dowodów.
Bo my się zachwycamy tymi pięknymi zdjęciami, a one trafiają nie tylko do gazet i do telewizji, tylko właśnie a, przypatrują. Co, co można wypatrzeć na takim zdjęciu?
Co można wypatrzyć na takim zdjęciu? Nas, naukowców, naukowców, którzy zajmują się Ziemią i kosmosem, interesuje, interesuje kilka takich, można powiedzieć, aspektów. Jednym z nich jest historia Ziemi, to znaczy w jaki sposób Ziemia powstawała, jak się kształtowała, ale też przyszłość, co ją, co ją czeka. I takie analogiczne, analogiczne um, obserwacje można znaleźć poza Ziemią. To znaczy szukamy też wspólnego mianownika tych, tych dwóch planet, Ziemi i Marsa, i też, to, też tam, też tam to y, odnajdujemy, ale to też sprawia, że my kierujemy nasze oczy poza Układ Słoneczny i szukamy planet wokół innych gwiazd niż Słońce, na przykład najbliższej nam Proximie Centauri. I tam jest już wiele, wiele, wiele niesamowitych wyników, bo odkryto tysiące, tysiące takich egzoplanet.
Na Księżyc powoli chcemy się przeprowadzać, bo już nawet mówi się o budowie reaktora jądrowego. Na Marsa ten lot tak zapowiadamy, zapowiadamy, ale jeszcze daleka droga.
To jest bardzo daleka droga, dlatego że my nie potrafimy przetrwać zdrowi i żywi przez ten dziewięciomiesięczny, ośmio-, siedmiomiesięczny, pięciomiesięczny, jak się pośpieszymy, lot w przestrzeni kosmicznej, w głębokim kosmosie, gdzie jesteśmy poddani bardzo ostremu promieniowaniu, wiatrowi słonecznemu. I to nas zabija jak takie promieniowanie rentgenowskie, czy, czy takie inne promieniowanie, które znamy, promieniowanie jonizujące, więc nie potrafimy się jeszcze zabezpieczyć w tak długiej podróży.
Mhm.
Nasi astronauci potrafią i rok, i dłużej przeżyć na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej w kosmosie, ale ona jest chroniona polem magnetycznym ziemskim. Ona jest blisko nas tak naprawdę, lata na wysokości czterystu paru kilometrów. Natomiast na Marsa lecimy w głębokim kosmosie bez tej osłony, więc to jest największa trudność. I proszę zauważyć, że te obiecywane loty na Marsa, ja pamiętam od, od lat dwutysięcznych, początku obiecuje się lot na Marsa już wkrótce. Mamy dwa tysiące dwudziesty piąty i no nie widać jakichś konkretnych tutaj zamierzeń.
Mhm. Mhm. Wie pan co? Po tej naszej rozmowie upewnił mnie pan w tym przekonaniu, że to życie, które było na Marsie, to przeszło na Ziemię, bo tam popsuło. Dziękuję bardzo. Tomasz Barciński, Centrum Badań Kosmicznych Polskiej Akademii Nauk, był gościem programu Oko na Świat.
Dziękuję bardzo.
Leczenie zakończone, rehabilitacja udana, pacjent był poważny. Żółw oliwkowy, którego losy śledziła cała Kalifornia i trochę świata, wraca na żółwi szlak. Zwierzę znaleziono w grudniu na plaży, mocno poranione i odwodnione. Po siedmiu miesiącach cały i zdrowy wraca do domu, czyli do oceanu. Nasz czas na antenie dobiega końca. No to żółwik. Widzimy się jutro o dwudziestej drugiej piętnaście. Za chwilę najświeższe informacje będzie miał dla Państwa Maciej Adamski, a później na rozmowy nocą zaprosi Jacek Szymczak. Proszę zostać z T V P Info. Żółwik.